Cześć! Jestem Malwina. Oglądasz mój kanał, który powstał, by opowiedzieć Wam historię mojej choroby i udokumentować proces powrotu do zdrowia. Być może dzięki tym nagraniom uda mi się dotrzeć do osób z podobnymi objawami, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane, a potrzebują pomocy. Zorientowałam się już w sprawie tego badania polimorfizm genu F U T dwa, czyli tego odpowiedzialnego za, za jelita. Na stronie MedGen kosztuje on dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Dowiedziałam się o nowej specjalizacji lekarskiej, bo tą dziedziną wiedzy zajmuje się onkogenetyk, także takiej nazwy jeszcze nie słyszałam, ale w związku z tym, że nie jestem w stanie tego dokładnie powtórzyć, co tam dokładnie jest badane w tym teście, to Wam po prostu przeczytam. Zmienność genu kodującego enzym fukozylotransferazę dwa związany z metabolizmem witaminy B dwanaście, poziomem odporności, predyspozycjami do chorób jelit Crohna. Także jeżeli ktoś z Was potrzebuje wykonać sobie taki test, czeka się na niego około, na wyniki badań się czeka około pięć tygodni, a do zrobienia tego testu em, przesyłka jest darmowa i przyjdzie bibułka, na którą oddajemy krew, odsyłamy, nie trzeba tego przechowywać w jakichś warunkach chłodniczych, z tego, z tego co już się em, zorientowałam, wystarczy temperatura pokojowa, no i pięć tygodni się czeka na wynik. Także ja na chwilę obecną czekam na ten e, zestaw do badania, nie mam pojęcia, e, ile się czeka na, na, na wysyłkę, także jak tylko mi to przyjdzie, to nagram filmik, dam Wam znać i poinformuję, ile akurat e, ja czekałam na dostawę tego, no i przede wszystkim pokażę Wam, jak to wygląda. Dziś dokładnie mija trzeci tydzień, odkąd zaczęłam kurację cytokinami. Zaczęłam trzeci dzień kuracji suplementem na odbudowę błon śluzowych Fukodyn. I muszę powiedzieć, że w końcu jest poprawa, że widocznie to wszystko ze sobą zaczęło współgrać i przynosić spodziewane efekty. Żałuję, że tak późno zaczęłam zażywać ten lek, e, mając go już chwilę wcześniej w domu, będąc nieświadoma, jak on po prostu zadziała cuda i zacznie szybko działać. No ale jak to się mówi, szkoda, że tak późno, ale jak dobrze, że nareszcie. Także czuję wyraźną poprawę, mamy mniej mrowień nawet głowy, także widocznie ta błona śluzowa w nosie również em, dostała pozytywny zastrzyk energii, że tak powiem, do, do regenerowania się. E, w ciągu dnia też już dużo lepiej się czuję. Jadę właśnie na zakupy e, spożywcze oczywiście.
No i staram się nie chudnąć, co jest bardzo ciężkie, dlatego że wszystko, co mogę jeść, no niestety nie zawiera za dużo węglowodanów, ale już się będę starać codziennie jeść tą bułkę na śniadanie przynajmniej, żeby mieć więcej energii rano, bo dotychczas po prostu po, po, po paru łyżkach ryżu z owocami to szybko robiło mi się ciemno przed oczami i szybko czułam się głodna. Także jestem dobrej myśli, jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Pogoda dzisiaj dopisuje, to na pewno zahaczę o jakąś wycieczkę nieopodal nawet, żeby po prostu cieszyć się dniem, w którym dobrze się czuję. Jest niedziela, siódma rano. Rozpoczynam czwarty tydzień kuracji cytokinami. I teraz tak. W takich słoiczkach przechowuję sobie w lodówce. Są oznaczone różnymi nakrętkami, żeby wiedzieć, w którym słoiku jest jaka grupa cytokin. I co wieczór przelewam sobie, odmierzam kieliszkiem do dwóch mniejszych słoiczków, żeby przez noc ogrzały się one w temperaturze pokojowej. I one też mają dwie różne, dwa różne kolory nakrętek, żeby mi się nie pomyliły. I przed każdym użyciem muszę pamiętać, żeby wstrząsnąć tymi cytokinami. I widać, pewnie wy tego tak nie zobaczycie, chociaż nie widać, że wytrąca się taki jakby osad. I ważne jest właśnie, żeby to wstrząsnąć przed użyciem. O, i widać, nawet kieliszek jest taki mineralizowany chociażby i to wtedy się najlepiej uwalniają te cytokiny. Także moje zdrowie. I drugi słoiczek. Robimy to samo.
I tutaj ponownie się wytrącają cytokiny. Również przelewam do kieliszka pięćdziesiąt mililitrów. I moje zdrowie. I tak codziennie na czczo przez dziewięć miesięcy. Ostatnio cieszyłam się trochę przedwcześnie, że mogłam się pomalować. Chociaż był to i tak tylko tusz do rzęs, korektor pod oczy i pomadka na usta, dlatego że jak ponowiłam ten wyczyn w minioną sobotę, kiedy byłam z mamą na zamku w Będzinie, to od pomadki bardzo zaczęły mi mrowić usta, aż tak nieznośnie, że szminką musiałam, szminką, chusteczką musiałam ściągnąć ten, tą szminkę. Dzisiaj również jechałam z mamą do Bytomia, do parku, zobaczyć odnowioną część pałacu zabytkowego i również posmarowałam sobie korektor pod oczy i tusz na rzęsy i nie byłam w stanie wyjść z domu, bo tak zaczęło mi wszystko mrowić pod oczami od tego korektora i serce zaczęło bić, że czułam, że po prostu to się rozkręca i musiałam zmyć wacikiem korektor pod oczami, sam tusz został, ze szminką już nawet nie, nie ryzykowałam. A zaraz będzie skończone cztery tygodnie, od kiedy biorę cytokiny, zaraz minie tydzień, od kiedy biorę suplement biologiczny Fukodyn i powiem Wam, że jestem przerażona, bo mam wrażenie, że w ogóle nic nie jest lepiej, że nic się nie zmienia. Wczoraj odważyłam się spróbować po długim czasie owsiankę. Oczywiście płatki owsiane gotowałam na samej wodzie, dodałam łyżeczkę cukru i byłam tak zmęczona po tym śniadaniu, gdzie jadłam je w ogóle pół godziny, bo coś niby mi się działo, ale jednak nie, więc jakby tak sobie pomału dozowałam łyżka po łyżce i musiałam potem iść spać, bo tak ta owsianka wymę- wymęczyła mój organizm. Nie rozumiem tego, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, czemu nie jest lepiej, ale zaczynam mieć już tego wszystkiego dość. Byłam pełna nadziei, że przyjdą leki, że będzie lepiej, że dam radę, że to przetrwam, a teraz nie wiem, czy to przetrwam. Momentami to po prostu już mi się nawet nie chce żyć. Chciałabym już normalnie jeść i dzisiaj z mamą nawet prażyłam jabłka, bo mój tata przywiózł ze wsi papierówki.
I wiem, że nie mogę ich teraz zjeść, a szkoda mi było jabłek, więc jakby mama zaproponowała, że pomoże mi je zrobić do słoików. I powiem szczerze, że chętnie się za to zabrałam, przynajmniej minęło mi pół dnia, aczkolwiek na moment, kiedy mama musiała dodać cytrynę do jabłek, żeby jabłka nie ściemniały, no ja musiałam się niestety z kuchni ulotnić, bo ym, żrący kwas z cytryny yy, wszedł mi w nos. Żrący, mówię żrący, wiadomo, że nie jest żrący, ale dla mnie, dla mnie to jest tak, jakby coś mi wyżerało śluzówkę nosa. Także mam nadzieję, że na zimę będę mogła otworzyć słoik jabłek, czy do ryżu, czy do jakiegoś ciasta, czy do naleśników. Mam nadzieję, dlatego że pomału przestaję wierzyć w to, że będzie dobrze, że będę mogła normalnie jeść. Nic się nie zmienia, nic się nie poprawia. Jak przyszły leki, byłam pełna optymizmu, a teraz już go po prostu nawet nie mam. Jest mi ciężko i nawet już nie wymagam od ludzi dookoła mnie, żeby rozumieli, co ja przeżywam. Uciekam od ludzi znowu. Mam ochotę po prostu zamknąć się na te dwa miesiące w domu. Na dwa miesiące, na najbliższe dwa miesiące i po prostu wynurzyć nos spod kołdry, kiedy już naprawdę może będzie lepiej, bo przetrwanie teraz z dnia na dzień to jest dla mnie... Nic się nie zmienia dla mnie, naprawdę nic. Może mam trochę więcej sił fizycznie, nie mam problemu, nie wiem, z wejściem teraz na trzecie piętro do góry, bo wcześniej musiałam co chwilę robić pauzy. Także tu jakieś poprawy są, ale pod kątem em, jedzenia to nic się nie zmienia. Naprawdę nic. I już nie mam pomysłów, co mam w ogóle wymyślać do jedzenia. Jest mi cholernie ciężko.